Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z serii Wkurzające sytuacje w życiu codziennym. Ostatni taki film Wam się bardzo spodobał i było bardzo dużo łapek w górę, co naprawdę mnie zszokowało. Także dzisiaj właśnie przychodzę z takim filmem. Zapraszam nowe osoby, które są po raz pierwszy na moim kanale, do zasubskrybowania. No i przechodzę już do tematu tego filmu. Pierwszą irytującą sytuacją jest to, że coś postawiłeś na swoje miejsce i wtedy, kiedy tego nie potrzebujesz, to to leży na tym miejscu, jest cały czas, a kiedy nagle tego potrzebujesz, to nagle tego nie ma i musisz cały czas szukać i tego nie znajdujesz, a przecież to było na swoim miejscu. Znowu zgubiłam zeszyt. Ludzie. Dopiero przecież był na biurku, wyciągnęłam go wczoraj. Zwariuję. Kolejną dosyć denerwującą sytuacją jest to, jak ktoś nie zamknie za sobą drzwi. Ty go o to prosisz, a on po prostu tego nie zrobi i wtedy musisz specjalnie wstawać z miejsca i iść do tych drzwi, żeby je zamknąć. No i to trochę denerwuje, bo jak komuś mówisz, żeby to zrobił, a tego nie zrobił, to na pewno to jest denerwujące. Zresztą pisaliście mi o tym właśnie pod ostatnim filmem i mnie to też trochę irytuje, więc postanowiłam wykorzystać tę sytuację. Okej, zaraz zejdę, ale zamknij za sobą drzwi, dobra? Jak zwykle. Nie wiem jak wy, ale ja podczas nauki muszę mieć ciszę, tak żeby się skupić nad tym, co mam do przeczytania i tak dalej. I wtedy, kiedy się uczę i jest nagle głośno, albo słyszę, jak ktoś głośno rozmawia na dole w innym pokoju, albo telewizor chodzi, to po prostu nie mogę się skupić. I wtedy, kiedy jest hałas, to naprawdę mnie to drażni i no nie mogę wtedy dalej się uczyć. Także denerwujący jest hałas wtedy, kiedy przykładowo się uczymy. Kolejną denerwującą sytuacją jest buforowanie. Wtedy, kiedy chcesz sobie obejrzeć jakiś film albo go już oglądasz i w trakcie, w jakimś momencie nagle wyskakuje Ci takie okienko z kółeczkiem i cały czas się ładuje i w końcu nic nie wychodzi z tego oglądania, musisz szukać na innej witrynie, czy ten film będzie dobrze chodził i to jest tylko strata czasu. I ostatnią sytuacją jest to, że jak idziesz już spać, leżysz w łóżku, nagle słyszysz bzyczącego komara albo muchę i musisz z tego łóżka wstawać i pół nocy spędzisz nad szukaniem komara albo w ogóle nie zaśniesz przez tego komara. Koniec zabawy, zaraz cię znajdę. No, pobawimy się w chowanego, ale ja cię znajdę. To nic, że jest druga w nocy i się nie wyśpię.
Ale będzie po tobie. Także to by były już wszystkie denerwujące sytuacje, które wymieniłam w tym filmie. Jeżeli któraś z nich Was też denerwuje, to dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli denerwują Was inne, to dawajcie pomysły do następnego filmu, również w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, do dawania łapki w górę, jeżeli Wam się ten film podobał. Zapraszam również na mojego Instagrama, Snapchata oraz bloga. Wszystko macie w opisie i widzimy się w kolejnym.